Hołota i popaprańcy. Czołowy polityk PiS przeprasza, Hołota i popaprańcy. Joachim Brudziński przeprasza Szczecinian. Przepraszam wszystkich mieszkańców Szczecina, którzy te mocne i emocjonalne słowa odebrali jako wyraz buty, arogancji czy pychy, napisał europoseł Joachim Brudziński. Odniósł się do swojego komentarza, że nie będzie się tłumaczył Hołocie i popaprańcom w sprawie budowy promów. Rozmawiałem dzisiaj z dziennikarką jednej ze szczecińskich redakcji, powiedziała mi, że chociaż wiedziała, że słowa, iż nie będę tłumaczył się popaprańcom, kieruje do opozycji, to jednak jako szczecinianka poczuła się tymi słowami mocno urażona. Dlatego przepraszam wszystkich mieszkańców Szczecina, którzy te mocne i emocjonalne słowa odebrali jako wyraz buty, arogancji czy pychy. Moje emocje są o tyle szczere, że zarówno ja, jak i moi koledzy parlamentarzyści od 2015 roku staramy się robić wszystko, aby wzmacniać nasz Szczecin, napisał w sobotę na Twitterze europoseł Joachim Brudziński. Odniósł się do swojego komentarza zamieszczonego w tym serwisie w ubiegłą niedzielę. Była to odpowiedź na wpis korespondenta RMF FM w Stanach Zjednoczonych. Paweł Żuchowski, udostępniając zdjęcia Janusza Piechocińskiego z położenia w Szczecinie w 2017 rok. Stępki pod budowę promu dla polskiej żeglugi bałtyckiej napisał: zawsze gdy patrzę na te zdjęcia, zastanawiam się, czy im zwyczajnie nie jest wstyd. W kraju może ludzie nie znają się na budowie statków. W Szczecinie z tej szopki śmiano się od pierwszego dnia. Jak dodał, Marek Gróbarczyk, wówczas szef resortu gospodarki morskiej, i Joachim Brudziński, jeszcze w to brnęli, choć opinie w Szczecinie słyszeli. Hołota i popaprańcy. Szanowny panie redaktorze, oczekiwanie, że będę przepraszał i tłumaczył się Hołocie i popaprańcom, którzy najpierw zaorali nasze stocznie, a dziś ironizują i martwią się o rynek promowy i stoczniowców, jest czymś zdumiewającym. Nie mam zamiaru przepraszać za moje zaangażowanie, nie mam zamiaru przepraszać za wiarę, że w Szczecinie jest możliwa odbudowa potencjału stoczniowego. Mam się tłumaczyć, że od 2015 roku robię co tylko w mojej mocy, aby stworzyć warunki umożliwiające odbudowę tego, co ci popaprańcy zniszczyli, napisał wówczas Brudziński. Europoseł, reagując na krytyczne komentarze dotyczące użytych określeń, bronił ich także w późniejszych wpisach. Budka, Nitras, Geblewicz, Kierwiński, Grabiec i wielu innych ważnych polityków po partii, której rząd doprowadził do upadku Stocznię Szczecińską. Nitras był posłem sprawozdawcą ustawy likwidującej przemysł stoczniowy, dzisiaj wyją z oburzenia, że są opóźnienia z budową promu. Najbardziej mnie jednak bawi fakt, że wszyscy oni chamstwem i brakiem kultury nazywają określenie popaprańcy.
Wszyscy oni popierali Hołotę, która pod domem HPJK i naszymi biurami skandowała najbardziej wulgarne słowa. Wielu z nich zachęcało wręcz do takich zachowań, pisał.